Podobną sytuację, taką właśnie, że rynek jakby zmieniał ten swój kierunek, mamy gdzieś tam na Australijczyku. Zobaczymy, czy to już jest ten moment. Dla przypomnienia zakładaliśmy, że na Australijczyku, i to też wynikało z chmurek, mieliśmy dojechać tutaj do tego przejścia, no i potem miało się okazać, co dalej. Na chmurkach MMD cały czas 144 trzyma, więc żeby rynek nam się odwrócił, no to wypadałoby tam stuknąć w tą 288, no i wyjść z tej konsoli górą. Wtedy byłaby szansa na to, że rynek faktycznie się odwróci. Jak spojrzymy sobie na deltę wolumenową, tak trochę mieszam metodologię, ale sam z tego korzystam. To na przykład tutaj mieliśmy cały ciąg zbierania, tu jeżeli widzicie na delcie, ale każdy kolejny strzał w dół to była wycinka stop lossów na dużym wolumenie spadkowym, czyli wciąż ludzie pakują się, wierząc w to, że rynek odwróci właśnie w tym miejscu. To, czego bym oczekiwał, to być może to na przykład być piątkowy strzał w dół i już taki, że tutaj nie będzie ludzi chętnych do zabrania się w górę. No, tu mamy taką namiastkę, czyli wybicie stop lossów, takie dość głębokie i szybki, no szybki odjazd w górę, czyli osoby, które chciałyby się do tego ruchu dołączyć, widząc, że ok, jest potencjał na zawrócenie, no to musiałyby stop lossa postawić bardzo, bardzo daleko pod tym ostatnim dołkiem. Spójrzmy tylko, jak jesteśmy na Australijczyku, czy tu gdzieś są fiolety? A, tu jest fiolet. No widzicie, no to potencjalnie, to może przejdę na nasz wykres z poziomami. Ten poziom tutaj na fioletach jest do zrealizowania. Dlaczego? Bo na parach z USD na drugim miejscu w parze poziomy poniżej ceny, które zostały rozjechane przed godziną 14, a jak widzicie dzisiaj 14 jeszcze nie było, powinny być zaliczone. Rzadko taką sytuację mamy, ale ten poziom powinien być zaliczony. Tu zresztą mamy podobną akcję, nie? Że rynek poszedł do góry i tutaj został rozliczony. Tak? Spaść możemy. Oczywiście te poziomy, które są na górze, bardziej traktujemy jako poziomy reakcyjne, czyli że po dojściu do takiego poziomu cena powinna zareagować, ale te, które są tutaj na dole, to są poziomy do zaliczenia. Poziomy Sky Blue na Australijczyku, trochę ich wisi, czyli tutaj ten poziom fiolet, a jeżeli chodzi o poziomy Sky Blue, tu jest do zaliczenia, wyżej też jest do zaliczenia. Więc jadąc do góry, będziemy oczekiwali, że na tych poziomach, jeśli pamiętacie historycznie, jeśli nie, to zapraszam do filmików, tego typu poziomy, które wisiały dłużej niż tydzień, 2, bardzo często i to bardzo precyzyjnie reagowały. Warto na nie patrzeć. Część z Was ma tylko dostęp do danych 20-dniowych, historycznych, 20 dni handlowych, więc może tych poziomów Sky Blue takich historycznych nie pamiętać bądź już na wykresie nie mieć. To spójrzcie sobie na filmiku, będziecie to widzieli. Tutaj mamy jeden ważny poziom, tutaj drugi, a tutaj trzeci. Tak? To są te trzy poziomy, powinny bardziej lub mniej, ale jednak zareagować. I tego będziemy oczekiwali. Spójrzmy na redy. Mieliśmy taką sytuację, zobaczcie, mamy redy tutaj te z tego tygodnia, które pięknie zareagowały. Dzisiaj będą nowe redy, zobaczymy, jak ta historia się tutaj ułoży. Redy na Australijczyku nie są zbyt często klepane, ale jeżeli są, to tak krótkie rzucenie okiem na to, jak to bywało historycznie. Bardzo ładna reakcja, co prawda w środku tygodnia, to też ma znaczenie. Tutaj również, tak? Tutaj ta reakcja jest słaba, no jakby koniec tygodnia i podobną sytuację mamy dzisiaj, że ta reakcja, no tutaj dzień wcześniej, przed końcem tygodnia, ale jednak była. Jak widzicie, tutaj dojście do redów było rozjechane, ale cena wróciła i rozliczyła nam ten poziom tutaj kilka dni później. No i znowu tutaj reakcja, ale to już taka reakcja post factum na redy, ta? Znowu dojście, no i środa, otwarcie rynku na to, żeby spadać niżej, tak? Podobną sytuację mamy dziś. Tyle tylko, że tak patrzę, te redy, które teraz się pojawią, to one będą dolne, tutaj te dolne krawędzie miały jeszcze odrobinę niżej. No, to otwiera drogę nam do tego, żeby zjechać niżej, ale tak być wcale nie musi. Na tą chwilę te poziomy są bardzo ważne, Sky Blue. No i ten fiolet, który tutaj przed chwileczką Wam pokazywałem, ten w okolicach górnego poziomu red. Spójrzmy jeszcze, co się dzieje na miesięcznych. No to ten poziom miesięczny ewidentnie jest na Australijczyku do zrobienia. Tak? Ten. To jest poziom 0,72804. To jakby nie ma opcji. Ten poziom jest do zrobienia. Rzadko się zdarza, żeby te poziomy miesięczne były rozjeżdżane. Tak jak mówię, zdarzało się coś takiego w okresie covidowym, ale później ta cena wracała, rozliczała nam taki poziom. Tu mieliśmy raptem reakcję. W tej chwili, tak? W tej chwili ta reakcja tutaj do tego poziomu, no nie chcę powiedzieć, że jest oczywista, ale statystyka mówi, że powinniśmy do tego poziomu wrócić, czyli jak gdyby składa się to z tym widzeniem, że euro-dolar powinien odreagować. Patrzę sobie tutaj ten zakres, tam mniej więcej, to tutaj dotąd w tym miesiącu, gdyby to mniej więcej, tak, te poziomy powinny być z tego miesiąca w tym rejonie, czyli możliwość rozliczenia tego zaległego miesięcznego, ale dużo wyżej byśmy nie wyszli.
No, to bardziej czuję niż wiem, jak to w tej piosence, ale spodziewałbym się tego, że w grudniu będziemy mieli dużo bardziej dynamiczne ruchy. Między innymi te takie tam około covidowe, jak gdyby czy przez to spowodowane. Australijczyk na yellowach, tu jest poziom, na godzinówkach to będzie widać lepiej. Ten poziom powinien zostać na Australijczyku rozliczony, a ten poziom, o właśnie, bo go nie zaznaczyłem wcześniej, powinien być poziomem reakcyjnym. Dla uzupełnienia jeszcze poziomy Lime. No i tutaj nic więcej jakby nie widać, nic istotniejszego się nie dzieje.